Siema! Wczoraj rozmawialiśmy o tym, jak bawić się w planowanie. Dziś przybliżę Wam kilka kreatywnych i zabawnych metod planowania. Mam nadzieję, że któreś z nich Was zainspirują. Zapraszam do odcinka. Ale zanim przejdę do metod, to jeśli podoba Ci się to, co robię, jeśli w jakiś sposób pomaga Ci to, inspiruje Cię, to serdecznie Cię proszę o pozostawienie subskrypcji, o napisanie w komentarzu, co Ci się podoba, co Ci się nie podoba, pozostawienie łapki w górę bądź łapki w dół, pozostawienie po prostu po, siebie, po sobie jakiegoś śladu, bo dzięki temu mi będzie łatwiej dotrzeć do coraz większej grupy odbiorców, którym bardzo możliwe, że moje treści pomogą, a będąc twórcą internetowym chcę tworzyć swoje materiały do jak największej ilości osób, bo uważam, że nikogo w nich nie krzywdzę, nikogo nie obrażam, są wartościowe i komuś, kto jest na jakimś zakręcie życiowym, ale nie tylko, mogą pomóc popchnąć swoje życie w kierunku lepszego jutra. Wracając do tematu części pierwszej. Jako jedynkę podam planszówka życiowa. Ale czym jest ta planszówka życiowa? Z pewnością każdy z nas kojarzy tradycyjne planszówki, w których przesuwamy pionki, zdobywamy punkty i dążymy do zwycięstwa. Ale czy kiedykolwiek myślałeś o przeniesieniu tego konceptu w, do swojego codziennego życia? Planszówka życiowa to nic innego jak wizualizacja naszych codziennych zadań i celów właśnie w formie gry planszowej. Jak stworzyć własną planszówkę życiową? A więc pierwszym krokiem jest zastanowienie się nad tym, jakie cele chcesz osiągnąć w najbliższym czasie. Następnie na kartce papieru lub w programie graficznym rysujesz planszę z polami reprezentującymi poszczególne zadania czy etapy realizacji celu. Za każde zrealizowane zadanie przesuwasz pionek o jedno pole do przodu. Możesz też dodać, nie wiem, pola bonus, które dodadzą dodatkowe punkty za wykonanie trudniejszych zadań. Dlaczego warto spróbować tej metody? Dlatego warto spróbować tej metody, że planszówka życiowa dodaje element rywalizacji i zabawy do codziennego planowania. Dzięki niej możemy lepiej wizualizować nasz postęp, a także motywować się do dalszego działania. Ponadto taka forma planowania pozwala nam na patrzenie na nasze cele w sposób bardziej holistyczny, zamiast skupiać się tylko na pojedynczych zadaniach. Jako przykład podam, że jeśli jednym z Twoich celów jest poprawa kondycji fizycznej, możesz stworzyć planszówkę, gdzie każde pole reprezentuje jeden dzień treningowy. Za każdy przebiegnięty kilometr bądź trening przesuwasz się o jedno pole do przodu, a na końcu planszy czeka na Ciebie nagroda Nie wiem, na przykład nowa para butów do biegania, czy jak już w poprzednim odcinku ulubiony deser. Pamiętaj, że planowanie nie musi być nudne i monotonne. Dzięki kreatywnemu podejściu, chociażby takiemu jak planszówka życiowa, możemy dodać troszeczkę zabawy do codziennej rutyny i czerpać z tego prawdziwą przyjemność. Do zobaczenia w części drugiej.
Siema, po krótkiej przerwie. Ktoś nie wyłączył klimy, więc bardzo się cieszę, bo już jest mega schłodzone. A dzisiaj na trening mam przygotowane długie wybieganko. Wcale nie takie długie, bo osiemdziesiąt pięć minut w trzeciej strefie. Za dużo nie będę kręcił, bo to jest takie po prostu długie wybieganko, więc nie będzie żadnych zadań, żadnych interwałów, żadnych y, mocniejszych akcentów. Po prostu powtórzę to trzeci raz, długie wybieganko. Miłego oglądania. A co to oznacza? A to oznacza, że już z górki, bo już zostało tylko osiemdziesiąt trzy minuty. A wiecie dlaczego? A to dlatego, że już jestem tutaj. Ten czas i tak upłynie. Więc zamiast przesiedzieć go na kanapie, wolę go spożytkować, jak myślę, w pozytywny dla siebie sposób, w taki sposób, który rozwinie mnie. Może jakimś małym calu, ale rozwinie mnie. To jest takie zawsze widzenie szklanki do połowy pełnej. No i to by było na tyle w dzisiejszej części sportowej. Do zobaczenia za niedługo. Trzymajcie się, cześć.
A w części drugiej pomówimy o kalendarzu z nagrodami. Słuchajcie, nie jest tajemnicą, że wszyscy uwielbiamy nagrody, ale czy myśleliście kiedyś, żeby połączyć codzienne planowanie z systemem nagród? Kalendarz z nagrodami to prosta, ale bardzo motywująca metoda, która dodaje element zabawy do naszej rutyny. Odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego kalendarz z nagrodami działa. Działa, bo nasze mózgi są zaprogramowane tak, by reagować na nagrody. Kiedy dostajemy nagrodę za wykonane zadanie, czujemy satysfakcję i chęć do dalszej pracy. Wprowadzenie systemu nagród do kalendarza pozwala nam na lepsze wykorzystanie tej ludzkiej cechy. Ale jak wprowadzić system nagród do swojego kalendarza?
Śpieszę z odpowiedzią, bo to bardzo proste. Za każdy dzień, w którym zrealizujesz wszystkie zaplanowane zadania, cele, przyklejasz do kalendarza kolorową naklejkę. Możesz też zaznaczyć ten dzień kolorowym długopisem czy markerem. Ważne, aby było to coś widocznego i coś, co sprawia Ci radość. Pewnie zastanawiasz się, jakie nagrody wybrać. Nagrody powinny być dostosowane do, swoi-, do Twoich indywidualnych upodobań. Mogą to być małe przyjemności, jakiś właśnie ulubiony deser, chyba jestem głodny, bo ten deser mi cały czas po głowie chodzi. Może to być też seans filmowy, czy dodatkowy dzień wolny. Ważne, aby były one dla Ciebie motywujące. Możesz też ustalić większe nagrody za osiągnięcie dłuższych celów, na przykład weekendowy wyjazd za miesiąc ciężkiej pracy. Ustal sobie konkretny cel, na przykład zrealizowanie wszystkich zadań kalendarza przez cały miesiąc. Jeśli Ci się to uda, nagrodź się, nagródź się właśnie weekendowym wyjazdem czy wizytą w spa. Możesz też każde, załóżmy dziesięć naklejek, za każde dziesięć naklejek kupywać sobie już ten wielokrotnie wspomniany ulubiony deser lub dodatkowy dzień wolny. To świetny sposób, aby motywować się do dalszej pracy i cieszyć się właśnie z takich małych poszczególnych sukcesów. Musicie zapamiętać, że wprowadzenie elementów zabawy do codziennej rutyny może znacznie zwiększyć naszą motywację. Kalendarz z nagrodami to prosty, ale bardzo skuteczny sposób, aby planowanie stało się nie tylko przyjemnością, ale też źródłem satysfakcji i radości. Dziękuję. W części trzeciej odpowiemy sobie na pytanie, co to są aplikacje z elementami gry. Aplikacje z elementami gry, znane również jako aplikacje z gratyfikacją, to narzędzia, które łączą mechanizmy znane z gier komputerowych z codziennymi zadaniami i celami. Dzięki temu rutynowe działania stają się bardziej angażujące i motywujące. Gratyfikacja w tego typu aplikacjach odwołuje się do różnych mechanizmów, takich jak zdobywanie punktów, odblokowywanie osiągnięć czy rozwijanie wirtualnej postaci. Jak korzystać z takich aplikacji? Po pierwsze, wybór aplikacji. Proste. Pierwszym krokiem jest znalezienie aplikacji, która najbardziej odpowiada Twoim potrzebom. Niektóre są bardziej skomplikowane i oferują zaawansowane funkcje. Inne są prostsze i bardziej intuicyjne. Po drugie, ustalenie celów i zadań. Po zainstalowaniu danej aplikacji, następnym etapem jest wprowadzenie swoich celów i zadań do systemu. Po trzecie, interakcja z gratyfikacją.
W miarę wykonywania zadań będziesz zdobywał punkty, odblokowywał nowe poziomy lub rozwijał swoje postaci w aplikacji. Po czwarte, śledzenie postępów. Większość takich aplikacji oferuje czy to tabele wyników, czy jakieś statystyki, wykresy, dzięki którym możesz śledzić swój postęp. A dlaczego warto korzystać z aplikacji z elementami gry? Tutaj też to powiem w podpunktach, więc po pierwsze jest to motywacja. Gratyfikacja przekształca monotonne zadania w angażującą aktywność. Po drugie konkurencja, bo niektóre aplikacje oferują funkcje społecznościowe, dzięki którym możesz porównywać swoje wyniki z innymi użytnik- użytkownikami. Po trzecie samodyscyplina, bo regularne zdobywanie nagród w aplikacji może zwiększyć Twoją samodyscyplinę i konsekwencje w dążeniu do, w dążeniu do celu. Przykładem dobrym jest Habitica. Jest to aplikacja, która pozwala na tworzenie postaci w stylu R P G. Za wykonanie codziennych zadań i nawyków Twoja postać zdobywa doświadczenie i przedmioty, które pomagają jej rosnąć w siłę. Możesz też dołączyć do drużyny z użytkownikami i razem pokonywać wirtualne potwory, co daje, co dodaje aspektu społecznościowego i jeszcze większej motywacji. Reasumując, korzystanie z aplikacji z elementem, z elementami gratyfikacji może znacząco podnieść Twoją motywację i efektywność w realizacji codziennych zadań i długoterminowych celów. Jest to również doskonały sposób na utrzymanie samodyscypliny i systematyczności, kluczowych aspektów w osiąganiu sukcesu na różnych płaszczyznach życia. Serdecznie Was zachęcam do wypróbowania różnych aplikacji i znalezienia tej, która najlepiej odpowiada Twoim potrzebom i stylowi życia. Niezależnie od tego, czy jesteś osobą, która dąży do sukcesu w życiu osobistym, biznesowym, sportowym, gryfikacja może być ciekawym narzędziem wspierającym Twoją indywidualną drogę do celu. Dzięki za wysłuchanie mnie w części trzeciej i pozdrawiam. Ok, dochodzimy do końca dzisiejszego odcinka. Jak widzicie, planowanie może być nie tylko efektywne, ale też zabawne. To wszystko zależy od naszej kreatywności i podejścia. Ja mam nadzieję, że dzisiejsze przykłady zainspirują was, was do wprowadzenia elementów zabawy w wasze codzienne plany. Na obecną chwilę żegnam się do jutra, kiedy to omówimy, jak stworzyć swój osobisty plan działania. Cześć!